Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Drużyna Barcelony zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Barcelona to jeden z zaledwie trzech klubów w Hiszpanii, który od założenia Primera División w 1929 roku nigdy nie spadły z najwyższej klasy rozgrywkowej. Te dwa pozostałe to Real Madryt i Athletic Bilbao.
Zresztą tamte pierwsze rozgrywki wygrała właśnie Barca. Klub z Katalonii jest więc obecny na hiszpańskim topie od samego początku.
A oto już skład Barcelony na to spotkanie. W bramce Marc-André ter Stegen, w obronie Jules Koundé wystąpi razem z Jordi Albą na bokach. Pedri oraz Frenkie de Jong zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Na ekranach skład, który trener PSG przygotował na to spotkanie. W bramce Gianluigi Donnarumma. W formacji obronnej Sergio Ramos wystąpi obok Marquinhosa. Fabian oraz Marco Verratti zagrają na środku pomocy. W ataku zaś zobaczymy Messiego, współpracującego z Kylianem Mbappé. Proszę nie odrywać już oczu od telewizora. Piłkarze Paris Saint-Germain rozpoczęli spotkanie. Z piłką Robert Lewandowski. Donnarumma łatwo broni ten strzał. Marquinhos. Teraz Sergio Ramos. Verratti. I oto z piłką Leo Messi. Okazja Leo Messi. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności. Zła decyzja.
De Jong. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Uwaga, będą prowadzić! Gol, gol! No to teraz ten mecz nabierze nam rumieńców.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Gramy. Barcelona z bramką straty. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Do Messiego. Z piłką Pedri. I piłkę ma Ousmane Dembele. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. De Jong ma teraz piłkę. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Dembele. De Jong dostaje piłkę. I piłkę ma Ousmane Dembele. Pedri! Broni! Dobrze! Daleka piłka z rogu. Czy ktoś to porządnie wybije? Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. I oto z piłką Leo Messi. Messi! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. PSG prowadzi. Kolejna bramka dałaby jednak tej drużynie spory komfort. Jestem ciekawy, jak rozegrają ten rzut rożny. Neymar egzekutorem rzutu rożnego. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko.
Do Messiego. No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Eric Garcia. Jordi Alba. Strata piłki przez Barcelonę. I oto z piłką Leo Messi. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Spokojna interwencja Ter Stegena. Do końca pierwszej połowy niewiele i Barcelona jak na razie pod kreską. Nie tak nam się to wszystko tutaj zapowiadało.
Ten mecz na pewno nie jest rozstrzygnięty. Przegrywają tylko 0-1, ale nie mogą sobie pozwolić na tak kiepską grę pod bramką drużyny przeciwnej w drugiej połowie.
Dembele. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Z piłką Robert Lewandowski. Gol! Tak jest!
Ta wyrównująca bramka w końcówce połowy jednym może dodać wiatru w żagle, drugim podciąć skrzydła. Sztaby trenerskie muszą teraz zadbać o właściwe nastawienie swoich drużyn na drugą połowę.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Bardzo dobra pierwsza połowa w wykonaniu Kyliana Mbappé. Patrzę na ciebie i chyba jesteś podobnego zdania, Jacku. No dobrze, proszę teraz rozsiąść się wygodniej w fotelach. Granie rozpoczęła drużyna PSG. Sztaby trenerskie miały okazję przekazać swoje instrukcje, a my rozpoczynamy drugą odsłonę tego spotkania. A od środka zaczyna Barcelona. I piłkę ma Ousmane Dembele. Pedri ma szansę na strzał. Tak, gol dla Barcelony! Ależ radość na trybunach, proszę Państwa!
Ten gol wisiał w powietrzu, rywale nie mogą się teraz pozbierać. Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
I Duma Katalonii prowadzi, może spokojnie pilnować wyniku. Kylian Mbappé. Neymar. No i po ataku zagrożenie minęło. Robert Lewandowski. Leo Messi. Verratti. Leo Messi. Neymar! Bez problemu utrzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Z piłką Pedri. Jordi Alba dostaje podanie. Koundé z piłką. Teraz PSG przy piłce. Hakimi. Fabian. Neymar. Atak piłkarzy PSG może być niebezpiecznie. Ter Stegen, ależ interwencja! Zmiana zawodnika w ekipie PSG. Nie wrzucają, krótkie podanie. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Ale huknął, aż się bramka zatrzęsła.
Tyle, że piłka wylądowała nie po tej stronie siatki, co trzeba. Cóż, szkoda straconej okazji.
I mamy stratę Barcelony. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Kontratak spalił jednak na panewce. Z piłką Pedri. Robert Lewandowski prowadzi akcję. Może zdecydować się na niebezpieczny rajd. Łatwa strata, szkoda. Nuno Mendes. Teraz Sergio Ramos. Ale może teraz będzie szansa. Nie myli się teraz. Pakuje piłkę do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
A więc mamy 3-1.
Con el 8, Pedri.
Teraz Neymar.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
I oto z piłką Leo Messi.
Sale del partido. Con el 18, Jordi Alba.
Uwaga, groźnie! Tak jest!
Entra en la cancha con el 17, Marcos Alonso.
Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Na tablicy wyników mamy 3-2.
Gol del Paris Saint-Germain. Con el 18, Renato Sánchez. Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Ale podanie przejęte.
Sale del terreno de juego con el 8, Pedri.
Do końca zostało już tylko 5 minut.
Entrará en su lugar con el 19, Piasi.
PSG wyprowadza atak. Walczy o remis, ale zostało bardzo niewiele czasu. Źle Barcelona, tracą piłkę. Mbappé będzie groźnie. No, dobra to była obrona. Robert Lewandowski. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Leo Messi zaczyna zabawę z obrońcami, jak na treningu. PSG dostaje rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Barcelona wygrywa to spotkanie.
Stoczyć wyrównany bój, a ostatecznie okazać się lepszym o tę jedną bramkę, to dopiero sztuka. Mają się z czego cieszyć.